Wierszyk. Wyrywa się niecierpliwie wiosna, jak dni z kalendarza. Już śpiewnie w gałęziach ćwierkliwie, choć zima się jeszcze odgraża. Za chwilę się łąki zakwiecą, do domu powrócą bociany i w niebo jak ptaki polecą marzenia serc zakochanych. Ich dusze w warkocze splecione i dłonie, co dłoni szukają, a oczy w Wenus wpatrzone, gdy świtu objęci czekają. Nadchodzi już pora nadziei, zielony świat wzuje kalosze, niech szczęściem nas hojnie obdzieli. Niech wiosna nastanie już, proszę.